Proszę bardzo, moi drodzy. Co tutaj tatuś robi, kurwa? Otwieram nowe opakowanie swojego kolagenu, kurwa. A jak? Co wy myślicie? Że ja zapominam o pewnych rzeczach, jakże istotnych dla mojego zdrowia i organizmu? Nie. Codziennie z rana, czy tam do południa, pijam kolagen, popijam inne suplementy różnego rodzaju. No nie mogę wam o wszystkim powiedzieć, bo by byście chcieli wszystko od razu wiedzieć, żebym ja kurwa zdradził wszystkie swoje sekrety. Czemu ja w wieku 45 lat wyglądam jak młody Bóg? Nie da się, kurwa. Już, kurwa, za miesiąc to ja kończę 45, będę w 4-6 wchodził. Ja pierdolę. Stary chuj, ale się trzymam. Zapraszam po kolagen. Dziękuję bardzo. Gasimy.